Witajcie kochani, idą święta. Za nami już 4 niedziele adwentowe, a przed nami Wigilia już za kilka dni i święta Bożego Narodzenia. Ja dzisiaj chcę popełnić taki filmik, zresztą chyba to będzie taka cała może seria filmików, które będą mówić na temat osoby i dzieła Jezusa Chrystusa. Chciałbym w nich zwrócić uwagę naszą na to szczególne wydarzenie, jakim było Jego narodzenie przede wszystkim, ale przede wszystkim Jego wcielenie. Jego wcielenie, oto Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I tak naprawdę jaka jest istota tego wydarzenia, co się dokonało w momencie wcielenia Słowa Bożego. Będziemy się zastanawiać nad tym, dlaczego słusznym jest mówić na przykład Bóg się narodził, dlaczego jest słusznym powiedzieć Boże Narodzenie. Tak samo jak słusznym jest, kiedy zbliża się Wielkanoc i są święta wielkanocne, mówić, że Bóg umarł. Tam na tym krzyżu za twoje grzechy umarł Jezus Chrystus, Bóg umarł za moje grzechy, Bóg przelał swoją świętą krew. To jest ostatecznie tajemnicą, ale będziemy próbowali ją troszeczkę tak sobie rozkminić. Istotą wiary chrześcijaństwa na temat osoby Jezusa Chrystusa jest to, że On, będąc prawdziwym Bogiem, był również prawdziwym człowiekiem. Jest to możliwe dzięki temu, że Jezus Chrystus, druga osoba boska, mając w naturalny sposób w pełni naturę boską, równą Ojcu, przyjął dodatkowo za własną naturę ludzką, stając się w ten sposób prawdziwym człowiekiem. I nazywa się to, ta prawda nazywa się zjednoczeniem osobowym lub unią hipostatyczną, a wynika z tego communicatio idiomatum. Może będziemy o tym rozmawiać, będę to może omawiać troszeczkę szerzej dużo później, za kilka tygodni, a w tej chwili chciałbym zająć się jedynie taką rozważeniem tej prawdy, że Jezus Chrystus jest Bogiem. Jezus Chrystus jest prawdziwym Bogiem, nie jakimś mniejszym Bogiem pisanym przez małe b, tak jak próbują to może nauczać świadkowie Jehowy, którzy no już nie mając argumentów mówią tak, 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 my wiemy, wiemy, jest Bogiem, ale przez małe b, tak oni sobie próbują mówić. Nie. Jezus Chrystus jest Bogiem wszechmogącym, wszechmocnym Bogiem.
Ma naturę w swoim bóstwie równą Ojcu. I teraz chcę odwołać się do Biblii, do Słowa Bożego i podać Wam kilka wersetów, które pokazują to, że Jezus Chrystus jest Bogiem i mówią o tym po prostu wprost. A istotę tej tajemnicy zjednoczenia osobowego najpiękniej opisuje list do Filipian, drugi rozdział, wersety od 6 do 11, gdzie pisze tak. Jezus Chrystus, który chociaż był w postaci Bożej, nie upierał się zachłannie przy tym, aby być równym Bogu, lecz wyparł się samego siebie i przyjął postać sługi i stał się podobny ludziom, a okazawszy się z postawy człowiekiem, uniżył samego siebie i był posłuszny aż do śmierci. I to do śmierci krzyżowej, dlatego też Bóg wielce go wywyższył i obdarzył go imieniem, które jest ponad wszelkie imię, aby na imię Jezusa zginało się wszelkie kolano na niebie i na ziemi i pod ziemią, i aby wszelki język wyznawał, że Jezus Chrystus jest Panem ku chwale Boga Ojca. Otóż ten fragment już na samym początku mówi jedną bardzo ważną prawdę, mianowicie Jezus Chrystus, który chociaż był w postaci Bożej, a więc On był Bogiem, nosił prawdziwie boską naturę, nie upierał się zachłannie, aby dalej tą naturę trzymać, aby nadal być równym Bogu, więc był równym Bogu, ale nie upierał się przy tym, tylko z miłości do nas On wyzbył się tego wszystkiego, złożył tę boską naturę i uniżył się i stał się człowiekiem. Stał się człowiekiem. I tak jak mówi pięknie Ewangelia Jana, pierwszy rozdział i pierwszy werset. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga, a Bogiem było Słowo. Bogiem było Słowo. To Słowo, które było na początku u Boga, to Słowo, które stwarzało cały świat. Mocą swojej potęgi. Ono było na początku u Boga, a Bogiem było Słowo, tak tu jest napisane. Wszystko przez nie powstało, a bez niego nic nie powstało, co powstało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi. I teraz bardzo ważne, 14 werset. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało wśród nas. I ujrzeliśmy chwałę Jego, chwałę, jaką ma jedyny Syn od Ojca, pełny łaski i prawdy. I dalej werset 18. Boga nikt nigdy nie widział, lecz jednorodzony Bóg, który jest na łonie Ojca, objawił Go. Bardzo piękne wersety, wersety, które mówią o boskości Jezusa Chrystusa wprost. A więc zobacz, tu pisze wprost, że Słowo było u Boga, a Bogiem było Słowo. I tu w wersecie 18, zobacz, Boga nikt nigdy nie widział, lecz jednorodzony Bóg, który jest na łonie Ojca, objawił Go. Jest wprost napisane o Jezusie Chrystusie, że Jezus Chrystus jest jednorodzonym Bogiem. I ten jednorodzony Bóg, o którym tutaj jest napisane, to jest bardzo ważna postać, ponieważ, tak jak mówi pięknie list do Hebrajczyków, pozwolę sobie zacytować, ten jednorodzony Bóg to jest ten, przez którego ostatnio u kresu dni przemówił Bóg Ojciec. I list do Hebrajczyków, pierwszy rozdział, drugi werset. Ostatnio u kresu tych dni przemówił do nas przez Syna, którego ustanowił dziedzicem wszech rzeczy, przez którego także wszechświat stworzył. On, ten Syn, który jest odblaskiem chwały i odbiciem Jego istoty. Ten Syn zrodzony z Ojca, Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu jest odbiciem Jego istoty. Podtrzymuje wszystko słowem swojej mocy. Dokonawszy oczyszczenia z grzechów, zasiadł po prawicy majestatu na wysokościach. Zasiadł ten Syn, zasiadł na tronie Boga, na tym tronie, o którym Bóg powiedział, że nikt inny tam nie może zasiąść. Jeśli ktokolwiek tam siedzi, to jest to tylko Bóg, który może tam usiąść. I dalej o tym Synu Ojciec, Bóg Ojciec mówi tak, kiedy werset 6. I znowu, kiedy wprowadza pierworodnego na świat, mówi, niechże mu oddają pokłon wszyscy aniołowie Boży. I werset 8, lecz do Syna Ojciec mówi, tron Twój, o Boże, na wieki wieków, berłem sprawiedliwym berło królestwa Twego, umiłowałeś sprawiedliwość, a znienawidziłeś nieprawość, dlatego namaścił Cię, uwaga, o Boże, Bóg Twój olejkiem wesela, jak żadnego z towarzyszy Twoich. Oraz Bóg Ojciec zwraca się do Syna, Tyś, Panie, na początku ugruntował ziemię i niebiosa są dziełem rąk Twoich. Piękne fragmenty. Dlaczego one są dla nas tak bardzo istotne? Dlatego, że widać w nich bardzo wyraźnie i jasno, że Ojciec, Bóg Ojciec zwraca się do swojego Syna Boże i wyznaje Go Bogiem. Nie ma tego nigdzie powiedzianego w stosunku do żadnej innej istoty. Dlaczego? Bo Jezus Chrystus jest odbiciem istoty Ojca. Jest tej samej natury. Dlatego, a Ojciec wiemy przecież nie jest bałwochwalcą, dlatego Ojciec może uznać swojego Syna, Jezusa Chrystusa, którego zrodził, Boże.
Piękne. A pamiętacie tę historię, kiedy to ten Tomasz, ten niewierny Tomasz po zmartwychwstaniu Chrystusa, kiedy jego oczywiście wtedy nie było, bo gdzieś sobie poszedł, nie wiadomo gdzie, przyszedł do wieczernika i apostołowie mówią mu: słuchaj, widzieliśmy zmartwychwstałego Jezusa. A ten Tomasz niewierny mówi tak: nie uwierzę, dopóki nie włożę swojego palca, dopóki nie włożę swojej ręki, dopóki nie dotknę, dopóki nie zobaczę, nie uwierzę. I kiedy następnym razem byli zgromadzeni w tym wieczerniku i Jezus Chrystus przyszedł do nich mimo drzwi, Tomasz zobaczył go, zdziwił się, a Jezus Chrystus powiedział do niego: słuchaj, Tomaszu, podejdź do mnie i nie bądź niedowiarkiem, ale wierz, włóż tutaj swój palec, włóż tutaj swoją rękę, dotknij się mnie i zobacz, że to ja jestem. A Tomasz wtedy co zrobił? Powiedział jedną bardzo ważną rzecz. Powiedział tak: Pan mój i Bóg mój. Wyznał Jezusa Chrystusa swoim Bogiem i swoim Panem wprost. I to jest zapisane w Ewangelii według świętego Jana w 20 rozdziale, 28 wersecie. A w Dziejach Apostolskich w 20 rozdziale i 28 wersecie, w oryginale, ja sprawdzałem, jest napisane tak, kiedy Paweł zwraca się do biskupów, mówi do nich tak: miejcie pieczę o samych siebie i o całą trzodę, wśród której was Duch Święty ustanowił biskupami, abyście paśli Kościół Boga, i uwaga, Kościół Boga, który On nabył swoją własną krwią. Który Bóg nabył Kościół swoją własną krwią. Wiadomo, że Jezus Chrystus, i to jest mowa tylko o Jezusie Chrystusie. A w liście do Rzymian o Jezusie Chrystusie jest napisane tak, w 9 rozdziale i 5 wersecie. Tutaj apostoł Paweł pisze o Izraelitach, do których należą ojcowie i z których pochodzi Chrystus według ciała. Ten jest ponad wszystkim Bóg błogosławiony na wieki wieków. Amen. O kim tu jest mowa? O Jezusie Chrystusie, o Jezusie Chrystusie i On tutaj wprost jest napisany Bogiem błogosławionym na wieki. A w drugim liście do Tesaloniczan w 1 rozdziale i 12 wersecie apostoł Paweł prosi Tesaloniczan, aby imię Pana naszego Jezusa Chrystusa było uwielbione w was, a wy w nim według łaski Boga naszego i Pana Jezusa Chrystusa. Bóg nasz i Pan Jezus Chrystus. Zresztą coś bardzo podobnego czytamy dalej, jak przekręcimy kilka karteczek dalej. Pierwszy list świętego Pawła do Tymoteusza. Paweł pisze do Tymoteusza w taki sposób, zaczynając swój list. Paweł, apostoł Chrystusa Jezusa, z rozkazu Boga, Zbawiciela naszego i Chrystusa Jezusa, nadziei naszej.
Bóg i Zbawiciel nasz, Jezus Chrystus. Paweł pisze tutaj wprost, zaczynając ten piękny list i zwracając się do Tymoteusza w ten sposób. I powtarza tę samą prawdę zresztą i Tytusowi w liście do niego, kiedy daje mu wskazówki, jak ma nauczać, jak ma żyć w 10. wersecie, aby ci wszyscy jemu poddani byli ozdobą nauki Zbawiciela naszego Boga. I dalej 13. werset. Oczekując błogosławionej nadziei i objawienia chwały wielkiego Boga i Zbawiciela naszego Jezusa Chrystusa, który dał samego siebie za nas, aby nas wykupić od wszelkiej nieprawości i oczyścić sobie lud na własność gorliwy w dobrych uczynkach. I nie ma tutaj żadnej wątpliwości, że tutaj chodzi o Jezusa Chrystusa, o tego Boga, o tego Zbawiciela naszego, ponieważ tutaj Tytus dalej w 3. rozdziale i 4. wersecie pisze tak. Ale gdy się objawiła dobroć i miłość do ludzi Zbawiciela naszego Boga, zbawił nas nie dla uczynków sprawiedliwości, które spełniliśmy, lecz dla miłosierdzia swego przez kąpiel odrodzenia, przez odnowienie przez Ducha Świętego, którego wylał na nas obficie przez kogo? Jezusa Chrystusa, Zbawiciela naszego. Jezus Chrystus jest naszym Zbawicielem i ten Zbawiciel jest naszym Bogiem. Pisze jak wprost. Ale żeby nie było tak, że się tylko jakby Pawłowi tak gdzieś uwidziło, zobaczmy, że dokładnie to samo powtarza i Jakub w swoim liście. I on swój list zaczyna w ten sposób. Jakub, pierwszy rozdział, pierwszy werset. Jakub, sługa Boga i Pana Jezusa Chrystusa. Pozdrawia 12 pokoleń, które żyją w rozproszeniu. Ale zobaczmy jeszcze, jak Piotr zaczyna swój list. I tutaj odniosę się do drugiego listu świętego Piotra. Pierwszy rozdział, pierwszy werset. Jak Piotr zaczyna, proszę bardzo. Szymon Piotr, sługa i apostoł Jezusa Chrystusa, do tych, którzy dzięki sprawiedliwości Boga naszego i Zbawiciela Jezusa Chrystusa osiągnęli wiarę równie wartościową, co i nasza. Łaska i pokój niech się wam rozmnożą przez poznanie Boga i Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dalej, trzeci werset. Boska Jego moc obdarowała nas wszystkim, co jest potrzebne do życia i pobożności, przez poznanie tego, który nas powołał przez własną chwałę i cnotę. Piękne słowa.
A co pisze ewangelista Jan w swoim liście? Zobaczmy, przejdźmy do pierwszego listu Jana, 5 rozdział i przeczytajmy tylko jeden werset, 20. 20 werset. Jak Jan kończy swój pierwszy list. Kończy go tak i pisze pięknie. Wiemy też, że Syn Boży przyszedł i dał nam rozum, abyśmy poznali tego, który jest prawdziwy. My jesteśmy w tym, który jest prawdziwy, w Synu Jego, Jezusie Chrystusie. On jest tym prawdziwym Bogiem i życiem wiecznym. Dzieci, wystrzegajcie się fałszywych bogów. On jest tym prawdziwym Bogiem i życiem wiecznym. Jezus Chrystus. On jest tym prawdziwym. Lista tych fragmentów, które mówią o Jezusie Chrystusie i objawiają Go jako Boga, jest o wiele oczywiście wyższa. Ja będę próbował może jeszcze kilka części nagrać tego, ale zaczynamy od bóstwa Jezusa Chrystusa. To, że Jezus Chrystus jest Bogiem, nie podlega jakby dyskusji. Pismo Święte bardzo wyraźnie o tym mówi, że Jezus Chrystus jest Bogiem i pisze o tym w bardzo wielu miejscach wprost. I prawda ta jest bardzo, bardzo ważna. Ale równie ważną prawdą jest również i ta prawda, że Jezus Chrystus jest też prawdziwym człowiekiem. I o tym będę chciał powiedzieć może w następnym odcinku, dlaczego to jest takie bardzo ważne, że Jezus Chrystus jest prawdziwym człowiekiem. Dlatego, ponieważ tylko w ten sposób mogło dokonać się nasze odkupienie z naszych win, z naszych grzechów. Tylko wtedy ten krzyż i to wydarzenie krzyża, to co tam na tym krzyżu się wydarzyło, tylko wtedy mogło zadziałać, użyję takiego języka, zafunkcjonować, kiedy tam na tym krzyżu umarł za nasze grzechy i zapłacił tą cenę prawdziwy ktoś, kto był jednocześnie prawdziwym Bogiem i prawdziwym człowiekiem. W innym wypadku dzieło krzyża, tajemnica krzyża nie mogłoby zafunkcjonować i to odkupienie dokonane tam na tym krzyżu nie byłoby żadnym odkupieniem. Dlatego kwestia zjednoczenia osobowego jest bardzo ważną kwestią. Warto się nad tym zastanowić i ja w najbliższym czasie będę chciał jeszcze coś więcej na ten temat powiedzieć. A tymczasem dziękuję Wam za uwagę i do następnego razu. Ale pozwólcie, że na koniec jeszcze się chwileczkę pomodlę. Panie, dziękuję Ci, Boże, za Twoją łaskę, za Twoje miłosierdzie, za Twoją litość. Panie, ja dziękuję Ci za to, że Ty u kresu tych dni, tych czasów objawiłeś się nam. Objawiłeś się nam jako prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek i przyszedłeś tutaj na ziemię, na świat, aby nas odkupić, aby nas uratować z naszych grzechów. Panie, ja Ci dziękuję. Boże, tajemnica to jest wielka.
Ale pozwól nam, Panie, w najbliższym czasie rozważać tę tajemnicę tego, kim Ty jesteś, kim Ty jesteś. I pozwól nam zastanowić się nad tą prawdą, tą tajemnicą, kim jest ten, że nawet niebo i ziemia są Mu posłuszne, Panie. Prosimy Ciebie o to. Przez Ducha Świętego. Amen.